Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Dziś krótka relacja ze Śląska, gdzie zaprzyjaźniona firma montowała Toshiby, pompy Toshiba Estia, sto procent grzejniki w jednym przypadku, w drugim przypadku większość grzejniki i podmieszanie tylko. A my przyjechaliśmy zrobić autoryzację, ponieważ jesteśmy dystrybutorami tych pomp.
No, to jest instalator jeden, to jest instalator dwa, instalator trzy i pompa.
Ty, nie.
Jak już wspominałem wcześniej, to są pompy, które mogą konkurować z najlepszymi, jeżeli chodzi o parametry grzania w, w niskich temperaturach, na grzejniki szczególnie, i takie, taką mają funkcję te, te dwie pompy, które tutaj są. Najczęściej pompy, które my instalujemy lub instalują firmy, które z nami współpracują, przychodzą bezpośrednio do inwestora, to jest naj, najprościej. A tutaj koledzy instalatorzy ze Śląska, którzy uzyskali właśnie autoryzację na instalowanie pomp Toshiba. Zapraszamy do współpracy firmy, które chciałyby instalować te dobre produkty. A na koniec coś ekstra, nauka hanfowania po śląsku.
Teraz wyciągasz se ten.
No nie, no bo to, ale ty ją masz fajnie rozwiniętą, ty ją przestał czymś, bo to... <laughs>
Nie. E, patrz.
Prostownicą rano jechał, tak jak moja żona codziennie rano w łazience prostownica i prostuje.
Popatrz. Wyciągasz sobie ten. Olek, zobacz, wyciągasz sobie z tego, nie?
Nie, no wiem, no wiadomo.
Tak? No i fajnie z tym. To ty już, no to jest akurat, bo się rozkręci.
Czekaj, bo teraz kameruj to, bo to, to jest szkolenie.
Szkolenie bierzesz sobie, nie? Tak. Dwa. Trzy.
W tą samą stronę?
Tak, bo ona się zaci- ona zaciągła jakby te, ta pierwsza warstwa ją przy, przez nią przejechała i zaciągła ją. I to wystarczy.
No, no to też tak robimy, ale wiesz, to, to jest tak ładnie zrobisz tylko tym, na tym sznurku nie zrobisz.
Tak, ten sznurek jest za gruby na to, no.
Ten sznurek się w ogóle tak strzępi, nie?
Czyli to, jak to się nazywa? Co to za robota była?
To, to, było, to się nazywa jak zięć, zięć uczy teścia.
Śląskie hanfowanie.
Śląskie hanfowanie, tak?
Roboty. <laughs>
Albo hanfowanie po śląsku.
Dobra.
Pozdrawiam, dziękuję. Sprawdzone, polecone. Nowato ze Śląska, Jastrzębie, Rybnik, Rydułtowy.